Marta stała w hangarze. Stała i patrzyła na bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie w hangarze znajdowała się wielka rakieta. Przed hangarem padał deszcz. Marta cieszyła się, że jest w środku. Pegaz, może zamknijmy te drzwi, żeby tak nie huczało deszczem. Lubię taki wiosenny deszcz, powiedziała Marta. Wiesz, Pegaz, powiedz mi coś więcej o tej rakiecie. Widzę, że jest naprawdę, naprawdę duża. Marta przyglądała się ogromnemu urządzeniu, które na środku miało jakąś szybę, końcówka była spiczasta, a spód wyglądał jeszcze ciekawiej, bo były tam ogromne silniki, które prawdopodobnie mogły wyrzucić ogromną ilość spalanego paliwa. Pegaz, ale gdzie jest Artifex? Artifex był to główny budowniczy rakiety, jeden z krasnoludów, który postanowił, że wyleci w kosmos, ale taki najprawdziwszy kosmos, za atmosferę swojej krainy i gdzieś, gdzieś w nieznane. Wyobraźnia sprawiła, że czuł się zmuszony do tego, żeby pracować, żeby robić. Zaangażował jeszcze kilkudziesięciu innych krasnoludów, najlepszych i najbardziej mądrych krasnoludów, których znalazł. Włączył w to dzieło kilku elfów i nawet małych ludzi. Do budowy rakiety zaangażowanych było naprawdę dużo osób. Nawet smutne bobry, których nikt nie podejrzewał o to, że mogą coś budować, włączyły się do pracy. Świetnie nitowały blachy. I nie tylko, bo dodatkowo śpiewały smutne piosenki. Ale wróćmy do początku. Jak to się stało, że Marta znalazła się w hangarze? W hangarze numer 7, bo było jeszcze 6 innych hangarów, ale Marta nie wiedziała, co jest w środku. Otóż Pegaz przyleciał po nią, bo Artifex, główny budowniczy rakiety, zaginął. I nikt w krainie Pegaza nie wiedział, gdzie Artifex się znajduje. Gdzież on poszedł? Może poszedł do jakiegoś sklepu kupić warzywa, ale nie. Na bazarze go nie było, w sklepie go nie było. Detektyw, znany tu i ówdzież, elf, który uwielbiał takie sprawy, nie mógł go odnaleźć. Królowa elfów pomyślała, że tylko Marta może pomóc.
Marta ze swoją lupą zaczęła szukać jakichś śladów. Po chwili stwierdziła, że lupa nie pomoże. Tu gołym okiem widać, że Artifexa po prostu nie ma. Marta postanowiła, że zacznie pytać świadków. Jak prawdziwy detektyw, czy prawdziwa detektywka. Tylko w jaki sposób mogę się dowiedzieć, skoro nikt nic nie wie? Marta usiadła i zaczęła obserwować rakietę. Rakieta była ogromna i była prawie gotowa. Słuchajcie, czy gdybyśmy odpalili rakietę, to by wysłała nas na Księżyc? Albo na jakąś planetę? Jeden ze smutnych bobrów, który był bardzo zaangażowany w budowę, powiedział, że no oczywiście, pewnie, że tak. Przecież rakieta jest gotowa. To wszystko, co robiliśmy, mówił smutny bobr z zaangażowaniem, co było nietypowe dla przedstawiciela jego gatunku. Przecież ta rakieta może nas zanieść na tamten świat. Na jaki tamten świat? No tam, tam daleko, tam gdzie widzimy gwiazdy, na inne planety. Wszędzie można nas zanieść. Ona jest gotowa, jest zrobiona. Ostatnie nity zrobiłem 2 dni temu. A kiedy zniknął Artifex? 2 dni temu. Chwilę po tym, jak zrobiłeś te 2 nity? Tak, dokładnie. Powiedziałem mu, że wszystko jest gotowe, że możemy odpalać, że możemy informować cały świat. I potem już go nie było i nie zdążyłem nawet nikogo poinformować, że wszystko jest gotowe. Aha. Jak myślisz, czemu go nie ma? Nie mam pojęcia. Myślałem, że będziemy świętować, że zaprosimy wszystkich, że nawet trolle będą wiwatować, widząc tą rakietę. A tymczasem Artifexa nie ma. Marta zamyśliła się. Czy są jakieś miejsca, w których Artifex chadzał, żeby pomyśleć, żeby się zastanowić nad tym, co będzie robił? Smutny bóbr zadumał się. No oczywiście, że tak. Myślę, że każdy z nas ma takie miejsce, gdzie czasem idzie, żeby pomyśleć. Artifex zazwyczaj wychodził na górę wzgórza i stamtąd obserwował okolice.
Siedział tam przeważnie 20 minut, czasem godzinę i wracał i mówił, że teraz robimy tak albo inaczej. Miał dużo pomysłów po powrocie. Gdzie jest to wzgórze? O, tam, widać je. Ale żeby tam wejść, to trzeba przynajmniej przez 15 minut ciągle iść w górę. Dlatego ja na przykład nigdy tam nie byłem. Nie lubię tak się męczyć, żeby tam chodzić pod górę. Aha, rozumiem. Marta wsiadła na Pegaza i po chwili była na wzgórzu. Widok z niego był naprawdę piękny. Było widać dolinę, a w dolinie miasteczko małych ludzi. Z drugiej strony były wielkie góry i była lodowa góra. Ogromna. Szklana w zasadzie, ale Marta lubiła myśleć o niej jako lodowej, bo lodowa góra była łatwiejsza do wyobrażenia, szklana była dla niej tak niepojęta i niesamowita. Nikogo tu nie ma chyba, powiedziała do Pegaza. Ale Pegaz zaczął chodzić i coś mi tu nie pasuje. Wydaje mi się, że ktoś tu jednak jest. Pegaz przeszedł wzgórze z jednej strony, z drugiej strony i zaczął nosem popychać kogoś. Popatrz, kogo my tu mamy, Marta. To jest Artifex. Artifexie, tutaj jesteś. Myślałam, że nigdy cię nie znajdę. Aj, ja nie chcę być znaleziony. Powiedz im, że mnie nie znalazłaś. Marta spojrzała na Artifexa troszeczkę zdziwiona, a trochę z taką nutą empatii. Wydaje mi się, że mogę wiedzieć, dlaczego tu jesteś. Twoja rakieta jest już skończona. W związku z tym pewnie są tacy, którzy chcieliby, żebyś wypróbował, czy działa i czy faktycznie można się nią wzbić w kosmos, prawda? Dokładnie tak. Ja się tego strasznie boję, bo dużo ludzi mi pomagało. Zaczęło się wszystko od tego, że miałem taki pomysł, żeby zrobić łódkę. No i zrobiłem tą łódkę i łódka zaczęła pływać i było świetnie. Potem zrobiłem statek. Ten statek do dzisiaj pływa po małym jeziorze. I jest świetny, można na nim i popłynąć z jednego krańca na drugi, i złowić ryby.
I wymyśliłem nawet takie przestawne żagle, żeby można było szybciej pływać. I potem zrobiłem jeszcze bardzo dużo różnych innych rzeczy. Ale nigdy, nigdy nie budowałem wcześniej rakiety kosmicznej. Ja nie mam pojęcia, jak jest w tym kosmosie, a wszystko, co wiem, to czytałem w różnych księgach i mi się wydawało, że to będzie dobre. Tak naprawdę boję się, że ten, który wsiądzie do rakiety, już nigdy do nas nie wróci, bo czegoś nie przemyślałem, czegoś nie zrobiłem, albo coś, co ja wymyśliłem, nie będzie tym właściwym. Dlatego boję się i nie wiem, co z tym zrobić. Nie mam pojęcia. Marta usiadła obok Artifexa, objęła go, a on oparł swoją głowę na jej ramię. Był krasnoludem, więc mimo tego, że był dość duży, i tak był mniej więcej wzrostu Marty. Było mu strasznie, ale to strasznie ciężko. Mimo tego, że przeczytał setki książek i zrobił miliony obliczeń, nie wiedział, czy to, co zrobił, to jest dobre i czy się do czegokolwiek nadaje. Jaki jest sposób, żeby przetestować, czy to, co zbudowałeś, jest dobre, czy nie? Wydaje mi się, że jedynym sposobem, żeby to przetestować, to jest wsiąść do rakiety, włączyć ją i polecieć. Tylko teraz tak. Zanim rakieta wystartuje, to może się zepsuć silnik, układ sterowania, układ paliwowy. Potem może być tak, że atmosfera w naszej krainie jest inna niż ta, którą miałem opisaną w książkach, bo tak naprawdę nikt tego nie sprawdzał, a fizycy teoretycy wśród elfów, oni mają swoje założenia, których nikt nigdy nie badał, bo nikt jeszcze wcześniej nie przebił się przez atmosferę. Czy ja mogłabym z Pegazem wlecieć w tą atmosferę i tam nią sprawdzić jakoś? Myślę, że nie, bo Pegazy nie latają tak wysoko. Pegaz lata maksymalnie do paru kilometrów nad ziemią, a rakieta ma się przebić aż tam do gwiazd, do tych małych kropek, które się do nas świecą w nocy i uśmiechają radośnie. A Pegaz tam nie doleci. A gdybym tak ja wsiadła do tej rakiety i poleciała w kosmos, to czy wtedy mogłoby się coś stać? Marta, to niebezpieczne. Artifex spojrzał na Martę z takim strachem, jakby miał ją stracić. Przecież ty przylatujesz, ratujesz nas tutaj. Co by było, gdyby coś ci się stało?
Marta spojrzała na Artifexa z taką dozą pewności, że przecież nic jej się nie może stać. Artifex, posłuchaj. Przecież moja wyobraźnia jest tak potężna, że może postawić górę. Więc jeżeli wejdę do rakiety, to nawet jeżeli śrubki zaczną odpadać, a ogień zacznie palić rakietę, to przecież będę mogła wyobrazić sobie, że bezpiecznie wracamy na ziemię, prawda? Chyba tak. Artifex nie był tego pewien, bo nigdy nie doświadczył takiego wydarzenia, ale uspokajający ton głosu Marty i to, co mówiła, treść tego, co mówiła, sprawiły, że zaczął się nad tym porządnie zastanawiać. Marta, czy możesz wyobrazić sobie kubek wody? Kubek wody? A w jakim kolorze? Na przykład zielony. Zielony kubek wody. Mogę spróbować. To zrobimy test. Jeżeli wyobrazisz sobie zielony kubek wody, ja zamknę oczy i on tu się pojawi, to przyjmiemy, że lot z tobą będzie bezpieczny i będziemy mogli wypróbować rakietę. No dobrze. Marta zamknęła oczy, Artifex zamknął oczy i Marta zaczęła sobie wyobrażać. Zielony kubek z wodą. Zielony kubek z wodą. Dobrze. Pam! Zielony kubek z wodą pojawił się przed Martą. Artifex, możesz spróbować. Artifex wziął kubek do ręki, spróbował. Woda była dobra. Marta, próbujemy. Ty i ja. Jeszcze do tego smutny bubr będzie nam potrzebny. Wsiadamy do rakiety i lecimy. Ojej, a jak długo będzie trwał lot? Myślę, że niedługo, bo wieczorem muszę wrócić, bo mam do zrobienia jeszcze jakiś taki zamek ryglowany dla króla krasnoludów, ale myślę, że lot będzie krótki, bo nie polecimy do gwiazd tamtych, które widać tam, tam, tam daleko, tylko wlecimy w atmosferę naszej krainy i wrócimy. Dobrze, w takim razie chętnie polecę z tobą. Marta, Pegaz i Artifex zlecieli do rakiety. Wszyscy budowniczy, którzy zgromadzili się, widząc z daleka lecącego Pegaza, witali brawami Artifexa. Jesteś, nasz budowniczy, jesteś. Czy możemy przygotowywać rakietę do odpalenia? Oczywiście, że tak.
Wszyscy mieszkańcy krainy, którzy tylko mogli, nie byli zajęci innymi sprawami, chcieli obejrzeć start rakiety. Zebrali się w dużej odległości, żeby rakieta ich nie przypaliła. I teraz uwaga, najciekawszą rzeczą, którą Marta zauważyła, było to, że rakieta nie była na paliwo. Przecież nikt w krainie Pegaza nie jeździł samochodem ani ciężarówką i tam nie było żadnych stacji paliw ani nic takiego. Rakieta miała 4 czerwone duże rubiny, które miały ją zasilać. Artifex, w jaki sposób te rubiny mają zasilać rakietę? Przecież potrzebna jest energia. No tak. Skąd wy bierzecie energię w twoim świecie? No na przykład ze słońca, z paliw kopalnych, z ropy, z gazu, z plutonu chyba. Marta zaczęła się zastanawiać. W sumie nie do końca była pewna, dlaczego w jej domu jest ciepło, ale wiedziała, że na przykład można rozpalić ognisko i wtedy jest ciepło, bo się pali ogień. No właśnie, Marta, my mamy rubiny. Przez te rubiny przelatuje słońce i ono daje nam czerwoną energię. Czerwoną energię? I to wystarczy. No pewnie. I nawet nie wytwarza dwutlenku węgla. Aha. No dobrze. W takim razie odpalajmy rakietę i ruszajmy. Marta myślała, że w rakiecie będą jakieś guziki. I te guziki będą odpalały jakieś takie ekraniki czy coś. Okazało się, że w rakiecie nie było żadnych ekraników. Nic a nic. A zamiast guzików były różnego rodzaju wajchy. I nawet były takie sznurki z różnymi takimi dźwigienkami i przekładniami. Artifex zaczął uruchamiać różne wajchy. W pewnym momencie zaczął pedałować. Artifex, co ty robisz? Muszę zapedałować, żeby wiatrem pobudzić rubiny do działania. Wiatrem? Marta przypomniała sobie, że to przecież kraina Pegaza. Tu wszystko może być zupełnie inaczej niż w jej wyobrażeniach. Wiatr zaczął muskać rubiny. Te dostały trochę światła ze słońca i zaczęły się lekko świecić. Ale nie na czerwono, tylko na żółto. Żółty blask był coraz mocniejszy. Marta musiała spojrzeć w inną stronę. I powoli, powoli zobaczyła, że rakieta unosi się do góry. Wow, Artifex, to działa, to naprawdę działa. Rakieta unosi się do góry, a my lecimy.
A my lecimy. Naprawdę lecimy. Ale świetnie. Bez żadnego dźwięku, bez huku, bez smugi dymu, rakieta zaczęła unosić się w górę i lecieć bardzo, bardzo szybko w stronę Księżyca. W zasadzie kilku księżyców, które otaczały krainę Pegaza. Marta zaczęła wyglądać z rakiety. Artifex, popatrz, popatrz, jak tu jest niesamowicie. Smutny bóbr zaczął śpiewać piosenkę. Oddalamy się od ziemi. Ojej, zaraz będzie jakiś blues albo coś. Marta skupiła się bardziej na widokach za oknem niż na śpiewie smutnego bobra, a ten w sercu czuł ogromną radość. Widział coś, czego normalnie nie mógł zobaczyć z powierzchni planety Pegaza. Wow! Rakieta zaczęła wracać w stronę Ziemi. Artifex, ale w jaki sposób my wylądujemy? Przecież to nie jest takie proste chyba. No, wszystko zaplanowałem. Popatrz. Mam tutaj 38 dźwigienek i każda z nich to jest jeden kawałek stopnia. I teraz muszę je tak poprzestawiać, żeby rakieta się ustawiła w taki sposób, żebyśmy wylądowali w tym miejscu, w którym wystartowaliśmy. O rety! Marta z niesamowitą satysfakcją i z ogromnym zdziwieniem obserwowała, jak Artifex razem ze swoim kątomierzem i takim ręcznym kalkulatorem, który miał takie kuleczki i te kuleczki się przesuwało z lewej do prawej strony, liczył coś, liczył, przestawiał dźwigienki, liczył, przestawiał dźwigienki, patrzył przez lunetę i znowu przestawiał dźwigienki i rakieta zaczęła powoli, powoli lądować dokładnie w miejscu, w którym wystartowała. Niesamowite. Naprawdę niesamowite. Artifex, powiedz mi, co będziesz budował w przyszłym tygodniu? Ho, ho, mam tysiące planów. Niesamowite. Marta wsiadła na Pegaza, bo musiała wrócić do swojego świata. Była bardzo, bardzo ciekawa, co Artifex będzie budował następnym razem. Ale to już zupełnie inna historia. Nowe historie co tydzień. Jeśli nie chcesz przegapić, subskrybuj.